Well, I'm taking my time, I'm just moving on. You forget about me after I've been gone.
Witam Was w pierwszym odcinku z serii FIFA 13. Otwieramy paczki dla Was tym razem. Wytłumaczę Wam pokrótce. Otwieranie paczek, całą tą serię, wszystkie nagrody, jakie będą dla Was, o których zaraz powiem, sponsoruje Loku. W opisie macie do niego link do jego fanpage'u na Facebooku, gdzie piszcie Lokutin, właśnie. Lokutin, pozdro. <laughs> Lokutin, tak, dobrze przeczytałem Loku. <laughs> Pozdrawiam. Bardzo spoko typek, sprzedaje swój chłop, jak to się mówi, sprzedaje końsy właśnie w dobrej cenie. Więc jakby co to tam piszta do niego na jego fanpage'u, że jesteście od Adalberta, to możecie liczyć na jakieś przeceny czy tam coś i on sponsoruje, no i 10 pierwszych osób, które tam to napiszą, dostaną 10k, także on zasponsorował nagrodę, którą dzisiaj będę dla Was miał. Jest to Jakub Błaszczykowski, drugi inform jego. Czyściutki, nieśmigany, no nie licząc tych 122 meczy, ale jest to świetna karta, warta około 250 tysięcy, więc myślę, że no jednak też Polak, wiadomo, każdy chciałby taką kartę mieć w swoim klubie. Sam zrobiłem skład z drugim takim zakupionym za mój hajs. I zobaczycie sobie skład builder niedługo z niego. I dzisiaj otworzymy sobie troszkę paczuszek za tą kasę od Lokutina. I aby wygrać Błaszczykowskiego, zaraz będę Wam mówić, co możecie zrobić, żeby wygrać tego Błaszczykowskiego, ale na razie przechodzimy już do paczek, ja będę to mówił w trakcie, żeby nie tracić czasu. Otworzymy sobie 20 paczek z tego, co mi wyszło do ten, jakiś syf. W pierwszej paczce już to widzę. Większość będę sobie szybko sprzedawał. O, widzicie, kondycja spoko. Kontrakty też spoko. Ale generalnie, no mówię, większość rzeczy będę sprzedawał, bo jakbym miał wszystko zachowywać, to mi się klub zapcha. Żeby to wygrać, to warunki są dwa. Wszystko, co będę wam tam dawał, będzie, bo to nie będzie, to jest pierwszy odcinek, ale takich właśnie giveawayów i takich tych będzie sporo, czyli takich piłkarzy, jakich będę tam oddawał. No, mam nadzieję przynajmniej, że będzie sporo, możliwe, że graczy jakichś lepszych, których trafię w tych paczkach, też będę wam oddawał, więc myślę, że jest warto. Do Lokutina na fanpage'a też możecie wbijać po różne nagrody i tak dalej. Natomiast na mojego fanpage'a, oprócz jakichś tam informacji o odcinkach, które tam często podrzucam wcześniej niż są możliwe, niż są one dostępne na YouTube, tube.
Więc no na serio warto polubić ten fanpage. No i właśnie polubicie ten fanpage oraz dajecie tam linki na Futheadzie, Futwizie, czy jak tam, obojętnie jakaś tam stronka, na której można robić takie wirtualne składy do FIFA. Więc robicie ten skład tylko wirtualnie, więc nie musicie tracić grubych pieniędzy na robienie tego składu naprawdę. Możecie tam wrzucać niebieskiego Messiego, wszystko co tam chcecie. I właśnie o to chodzi, że link do składu, który musi to być hybryda, formacja nie może być z pięcioma obrońcami, bo no uważam, że nie, że formacja z pięcioma obrońcami nie, jednak nie. <laughs> Nie są zbyt fajne ani no. Więc jest jakby zakaz używania tych formacji. Trzeba zrobić hybrydę co najmniej trzech lig i dwóch narodowości, co najmniej trzech lig i co najmniej dwóch narodowości. Jak najciekawszą. Czy to będzie srebrna, czy... O, Van Persie! Uuu, to się zaczyna grubo. <laughs> Widzicie duplikat, już mam swojego Van Persiego. Dobra, to tym bardziej was zachęcę. O, ale fartowna paczka, dobra, ta była naprawdę ok. Jak widzicie, fartowne monety działają. Do tej pory moim najlepszym zawodnikiem był chyba Di Maria, <laughs> a tu taki bajerek. Dobra, dobra, spoko, to pasuje. W takim razie powiedzmy, że będą dwa miejsca i osoba na drugim miejscu dostanie Van Persiego, czyli taki bonusik. Sorry, jak słyszeliście, że ktoś do mnie na fejsie napisał, jestem straszny. A, o widzicie, Valdivia, jeden z pięciogwiazdkowców tutaj, chilijski. Nie ten, ten, tak. Ogólnie ten odcinek miał być z kamerką, ale zostawiłem kawałek statywu kolegi, więc tego jakby nie będzie. Fuck, przestałem liczyć paczki, ale dobra, nieważne. <laughs> Zaraz sobie policzę i zobaczę, ile mi tam wyszło, zrobię jakieś cięcie czy coś. Ewentualnie najwyżej otworzymy troszkę za mało albo za dużo, nie wiem, zobaczymy. Myślę, że za dużo, bo jak już się wciągnę, to będę otwierał, aż zejdę z całego swojego też hajsu. No i dobra, i kontynuując. Formacja nie może być z pięcioma obrońcami, czyli każda inna niż z pięcioma obrońcami. Trzy ligi, dwie narodowości co najmniej, wiadomo, im więcej, tym lepiej. I żeby to było ciekawe, a jednocześnie, żeby było dobre do grania, nie? Wiecie mniej więcej, o co chodzi, nie? O, Santiago Bernabeu. Ustawimy sobie najlepszy stadion świata, więc on zostaje. I pierwsze miejsce, najciekawszy skład, jaki tam mi podacie. Czyli wiecie, no żeby po prostu był on po prostu najciekawszy, żeby były tam dobrzy zawodnicy, jacyś fajnie, że są zgrani. No wiecie, o co chodzi, kurde. Przynajmniej mam nadzieję, że wiecie. Mój kanał w końcu między innymi po to powstał, żeby w Polsce trochę rozsławić to, że można te hybrydy robić, a nie grać tylko drużynami z jednej ligi i tak dalej. I o to mi też między innymi chodziło, dlatego zależy mi na tym, żeby to były hybrydy, żebyście pobudzili swoją kreatywność, wasze szare komórki do działania.
I żeby to jakoś fajnie wyszło. Także no mówię, 3 te, 3, nie, 2, sorry, 2. O, na trzeciej nagrody nie mam, chyba że coś fajnego trafię, to wtedy zrobię 3 pierwsze miejsca. Ha. Nie, ale pierwsze miejsce dostaję drugiego Informa Błaszczykowskiego. Oczywiście będzie to moja opinia, także możecie się nie zgadzać z tym, jaki skład mi się najbardziej spodoba, ale myślę, że wybiorę zdecydowanie taki, który będzie faktycznie najlepszy. No jednak trochę już w tym Ultimate siedzę, więc myślę, że będę w stanie ocenić, który jest taki najfajniejszy, zawiera najlepszy, znaczy może nie najlepszych zawodników, bo nie chodzi też o to, żeby tam nawalić Ibrahimowiczów, Messi i tak dalej. Oczywiście skład musi mieć 99 zgrania, bez żadnych tam pierdółek, jakichś menedżerów i tak dalej, bo niestety na takich stronkach nie da się ich tam dołożyć. A jakaś ciekawa pozycja może... Syfiasta. Jak zwykle tylko świecące kontrakty i kondycja. Polecam wam tego pomocnika BTV Nainggolan, bardzo fajny pomocnik środkowy z 4 gwiazdkami i tak dalej. Także no mówię. O, paczka z Messim, o, już słyszę te komentarze, że paczka z Messim na pewno coś, o, Eder Luis, no dobra, nie. <laughs> Nie wierzę, szczerze mówiąc, w jakieś takie pierdoły w stylu, że paczki z Messim to od razu, kurde, trafię na pewno Messiego, albo nie wiem, że tam jakiś tam inny zawodnik jest najlepszy na paczce i tak dalej, i tak dalej. Już trochę jednak paczek w swoim życiu otworzyłem i wiem, jak to mniej więcej wygląda. Takie odcinki z otwierania paczek będą się ukazywać, zdaje mi się, że dokładnie co tydzień. Nie wiem, czy dokładnie będzie to poniedziałek, tak jak dzisiaj, czy też będzie to jakiś inny dzień, ale myślę, że będzie to tak średnio raz w tygodniu ten będzie taki odcinek z otwierania paczek. O, jakiś srebrny pan. Okej, zachowamy go sobie. Modyfikator. O, znowu jakiś syf. Także no mówię, myślę, że warto jest. Chcę przy okazji, szczerze się przyznam, chcę, żebyście zauważyli trochę, że mam ten fanpage na fejsie, bo jednak przy tych 1600 widzów prawie, które tam już niedługo będzie, mam około 110 osób na tym, znaczy na YouTube mam koło 1000, znaczy koło 110 na fejsie, to jest słabe, kurde. Myślałem, że będę miał chociaż z 10% i mam nadzieję, że te 10% będzie, że mnie zauważycie trochę na tym Facebooku. O, dwóch świecących, bardzo fajnych zawodników. Bardzo polecam zarówno Miralasza, jak i Ben Arfę. Wiadomo, że pięciogwiazdkowiec. O, i to jest kolejny ten. Wiadomo, że w składzie. Fajnie by było, jakbyście uznali, że jesteście mną i ułożyli ten skład tak, żebym, nie wiem właściwie jak, ale tak fajnie. Po prostu chodzi mi o to, żeby to było ciekawe, nie? Na przykład, nie wiem, czy żeby zrobić, żeby to było ciekawie, użyjecie na przykład, nie wiem, Ibrahimowicza, Ronaldo i Messiego, czy użyjecie na przykład, czy użyjecie srebrnych piłkarzy z Ligi Norweskiej w połączeniu z, nie wiem, kimś tam.
No to można naprawdę na wiele różnych sposobów zrobić, czy to będzie brązowy, srebrny, złoty skład. Macie tyle możliwości wszystkich piłkarzy do wykorzystania, co są w grze. Tylko te warunki, które podałem. 3 ligi, 2 narodowości, to oczywiście minimum, oraz formacja nie z 5 obrońcami, bo to jest syf. Zresztą, kurde, za łatwo jest zrobić takie formy w takiej formacji. Jest jeszcze kilka formacji innych, które są też za proste trochę, ale stwierdziłem, że już nie będę takich też unikał, bo to będzie takie troszkę słabe. No i jak na razie oprócz Van Persiego nic nie ma. Nie mam zielonego pojęcia, która to jest paczka. I w sumie nie chcę się włączać nagrywania, sprawdzać i tak dalej, więc polecę na spontanie. Zdaje mi się, że będę wiedział mniej więcej, jak to powinno wyglądać. Źle wystawiam tych zawodników, bo powinienem wystawić za 650 albo za więcej, ale szczerze mówiąc, no nie jest mi to jakoś, nie zależy mi na tym aż tak bardzo. Gabriel Selassie, tak mi się zdawało. Piszczek lepszy, Piszczek lepszy. Dobra, discard wszystko. Możecie mi pisać, że discard i w ogóle, że mógłbym to wszystko sprzedać, ale kurde, no jak w takiej ilości się otwiera paczki, no to sorry, ale nie jest możliwe, żeby wszystko takie naprawdę zachowywać i tak dalej, bo zeszłoby mi na to pół roku. A wy też byście się musieli przez to męczyć. No, mogę sobie wysłać te stroje do klubu, w sumie nawet są spoko. Przed tym władowałem wszystkie kontrakty i tak dalej, wszystko co miałem w zawodników, mam teraz w składzie wszystkich zawodników po kilkadziesiąt kontraktów, po 70 i tak dalej. A naprawdę ciekawy składzik udało mi się zrobić, bo to ja jakby zasugerowałem tą nagrodę dla was przez to, że ja sam kupiłem sobie niedawno tego drugiego Informa Błaszczykowskiego ze swoją kasy do mojego składu i gra naprawdę świetnie, jest spora różnica pomiędzy nim a tym zwykłym. Dlatego właśnie zależało mi na tym, żeby to był ktoś naprawdę ciekawy i fajny. No do tego jest to oczywiście Polak, więc bonus razy 2 do lansu. Wszyscy się cieszą, skaczą i w ogóle. No bo oczywiście tam jest jeszcze parę fajnych informów polskich, ale to już jest, że tak powiem, troszkę wyższa półka cenowa. A na początek jednak jest coś takiego w średniej cenie, jak na takich wyjadaczy już trochę fifowych. No nie wiem, chyba wygląda na to, że mamy jednak posłuchę w tych piłkarzach, aż takich bardzo dobrych. Juventus Stadium. Wyślę sobie do klubu, bo też fajny stadion nawet. Ale będę miał kart morali. Zawsze dużo mi tego schodzi, bo wiecie, co chwilę robię nowy skład i zawsze staram się, żeby grać na pełnych moralach i tak dalej. Nie wiem, myślę, że wydam trochę za dużo kasy, ale zejdę do 250k. Myślę, że tak będzie ok. Pewnie kupię trochę więcej paczek niż miało być. No i mam nadzieję, że Was tak bardzo nie zanudziłem. Oczywiście zachęcam Was do tworzenia tych kreatywnych rzeczy śmiesznych.
Śmiesznych składów, jakichś ciekawych, czy to będzie, nie wiem, twarz gwałcicieli, znaczy skład gwałcicieli z twarzami takimi fajnymi. Przedostatnia paczka, dobra, przedostatnia paczka. Jakiś syf, kurde. Myślałem, że wam zarzucę czymś fajnym jeszcze do tego, co było. No, tu taki lekki syf mi to wygląda. A, i na fejsie jeszcze zrobię ankietę, czy chcecie, żeby kolejny odcinek był z kamerką. O, mam nadzieję. Wiem, że no nie jest to aż tak, nie aż takie pasjonujące. O, Dzeko. <laughs> Szkoda, że chodzi tylko po jakiś 1K, ale jak chcecie, to może być tak, że Dzeko będzie trzecią nagrodą. Wyślę go na razie do klubu i jak chcecie, to Dzeko będzie taką trzecią nagrodą, trochę pocieszenia, trochę taką coś w ten deseń. Wyślę już sobie te kontrakty do klubu. I to by było na tyle. Dzięki Wam za oglądanie. Zapraszam jeszcze raz do opisu i na fanpage zarówno mój, jak i Lokutina. Więc dzięki za oglądanie. Do zobaczenia. Piszcie na fejsie linki do składów na Futheadzie. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia. Hej.